Cześć, słuchajcie, bo dużo osób mnie pyta o tego Scenika. Tam tylko kilka zdjęć było wrzuconych na szybko, dlatego teraz mam chwilę czasu, to wrzucę Wam filmik, jak auto wygląda. Dla przypomnienia, Scenic 12 rok, 2.0 benzyna, automat, 177 tysięcy kilometrów przebiegu. Auto bezwypadkowe oczywiście. Lakierowana była tylna klapa powtórnie. Podkreślam, auto jest bezwypadkowe. Technicznie w naprawdę fajnym stanie. Bardzo ładne opony letnie na oryginalnych alufelgach. Pełny serwis WASO. Co tam więcej? Zawieszenie, hamulce, wszystko jak najbardziej w porządku. Tak auto prezentuje się z zewnątrz. Zaraz pokażę Wam środek. Środek naprawdę jest utrzymany perfekcyjnie. Fajna wersja wyposażenia, luks, czujniki parkowania. Z tyłu tutaj, jak widzicie, hands free. No szyby 4 w prądzie, to standard raczej. Chociaż no nie, nie standard, bo w Poliftach bardzo często widziałem z silnikiem 1.6, że z tyłu były korby. Lusterka sterowane elektrycznie, elektrycznie składane. Fotele podgrzewane. Tapicerka półskórzana z alkantarą. Bardzo ładnie utrzymana. Nawigacja. <clears throat> Klimatyzacja dwustrefowa, automatyczna. Lusterko fotochrom. Tutaj nie wiem, czy mi się uda zrobić. Line assist nie uda się, nie będzie widać. Tempomat. Przechodzimy do tyłu. Tutaj mamy roletki w tylnych szybach, isofiksy, stoliczki dla dzieciaków. No i bagażnik. Także jeśli ktoś jest chętny, to zapraszam. Bardzo fajny wóz. Piszcie, dzwońcie.